Kiedy mąż nazwał go nikim przy całej rodzinie, nikt nawet nie zareagował. Ale nikt też nie wiedział, kto naprawdę utrzymuje ich wszystkich. To, co zrobił później, sprawiło, że role odwróciły się w najbardziej nieoczekiwany sposób. Wiesz, nie jestem typem, który się obnosi z dobrymi uczynkami. Ale czasem człowiek po prostu robi coś, bo tak trzeba. Bez wielkiego halo, bez oczekiwania na oklaski. Po prostu pomaga, bo ma sumienie. I to właśnie wtedy, gdy zrobiłem coś z serca, z czystej życzliwości, wtedy dostałem w twarz. Nie dosłownie, ale równie mocno. Bo jak ktoś, kogo karmisz łyżeczką, nazwie cię nikim, to wierz mi, boli jak diabli. Ale po kolei. Był czwartek, godzina 9 rano, deszcz siąpił jak z dziurawego wiadra, a ja stałem w kolejce do apteki z receptą na insulinę dla ojca mojego. Nie, nie własnego, ojca mojego żony. Tego samego, który jeszcze miesiąc temu mówił, że za komuny to przynajmniej ludzie mieli szacunek. No cóż, nie wnikałem. Stary człowiek, schorowany, z cukrzycą typu drugiego, potrzebował pomocy. I ja, idiota, rzuciłem swoją robotę, przestawiłem grafik w firmie i pobiegłem, bo zięć powinien przecież pomóc. Nie. Odebrałem leki. Kupiłem mu też jogurty, bo podobno łatwiej łyka tabletki po czymś zimnym. Wróciłem do domu spóźniony, przemoczony, z plastikiem pod pachą, a tam kamo, mój święty mąż. Oparty o framugę, jakby miał zamiar rozgrywać mecz życia. W ręku kawa z ekspresu, w drugiej telefon, pewnie TikToki albo inne głupoty. Patrzy na mnie z tym swoim półuśmiechem, który jeszcze niedawno był dla mnie czarujący. Teraz. Rzuć. W końcu jesteś, rzucił z leniwym przeciągnięciem. Nie zapomnij, że dziś trzeba zapłacić rachunek za prąd. I pamiętaj, że ojciec nie lubi, jak ktoś się spóźnia z jego insuliną. Nie odpowiedziałem. Tylko postawiłem torbę na stole. Niby nic wielkiego. Ale właśnie wtedy coś we mnie pękło. Widzisz, Kamil od jakiegoś czasu przestał być tym facetem, którego poślubiłem. Kiedyś energiczny, wspierający, z pomysłami. Dziś siedzi w domu, niby szuka pracy, ale jakoś nie umie jej znaleźć od 6 miesięcy. Ja prowadzę dwie firmy, jedną zdalnie, drugą dojeżdżając. Utrzymuję nas, jego ojca, psa, mieszkanie. Ale hej, to przecież on jest mężczyzną, prawda? Tamtego dnia wieczorem poszliśmy na kolację do jego ojca. Miał urodziny. Zabrałem ciasto, zorganizowałem prezent, Kamil jak zwykle nie miał kiedy.
Całe spotkanie przypominało jeden wielki teatr absurdu. Ojciec zrzędził na politykę. Teściowa, bo oczywiście była, rzucała spojrzenia, jakby oceniała, czy wystarczająco błyszczę. A Kamil? Kamil tylko siedział z założonymi rękami, jakby był królem tego żałosnego królestwa. I właśnie wtedy, gdy zapytałem, czy ktoś chce herbaty, a teściowa odpowiedziała: przynieś, skoro już wstałeś, Kamil wypalił. On się nadaje tylko do noszenia tak. To przecież nikomu niepotrzebny człowiek. Nie wiem, co mnie bardziej zabolało, to, że to powiedział, czy to, że wszyscy się zaśmiali. Tak po prostu. Jakby to była niewinna uwaga. Jakby mnie nie było przy stole. Jakbym nie był człowiekiem. Odłożyłem tacę. Bez słowa. Nawet nie spojrzałem w jego stronę. W środku coś się paliło. Wstyd. Wściekłość. Żal. Wszystko naraz. Ale najgorsze było jedno. Ja to zrobiłem sobie sam. Sam pozwoliłem na to, żeby mnie tak traktowano. Następnego dnia Kamil wstał jak gdyby nigdy nic. Parzył kawę, gwizdał pod nosem. Jakby wczoraj nie wydarzyło się absolutnie nic. Zapytał, czy mam przelew dla jego ojca, bo on musi opłacić jakieś leczenie prywatne. I wiesz, co zrobiłem? Przelałem. Znowu. W pracy było gorzej niż zwykle. Klient z Niemiec się opóźniał, druga firma miała zaległości w płatnościach, a ja byłem między młotem a kowadłem. Eltnek. Przecież jestem nikim, prawda? Czego można oczekiwać od kogoś takiego? Tydzień później Kamil zorganizował spotkanie ze znajomymi z uczelni. 5 osób, wszystkie z tej samej bańki. Sukces, coaching, keto, podcast i o niczym. I ja, jedyny, który po 8 godzinach pracy przychodzi z reklamówką z supermarketu, bo ktoś musi kupić przekąski. Nie minęła godzina, a temat zszedł na związki. Jeden z jego znajomych rzucił. Ale powiedz, Kamil, jak to jest, że ty, taki bystry, z takim CV, dalej siedzisz w domu? A Kamil? Kamil się roześmiał. Bo jestem z kimś, kto lubi mieć kontrolę. On płaci rachunki, więc ja gram jego grę. Wis, kontroluje si typ. Taki trochę despota. Zamarłem. Despotą mnie jeszcze nie nazywano. Wstałem, wyszedłem z mieszkania. Bez słowa. Usiadłem w aucie i przez godzinę patrzyłem w deszcz na przednią szybę. I wtedy coś się we mnie przełamało. To nie była kwestia urazy, ani rozczarowania. To był wstyd, że tyle razy milczałem. Że dawałem sobą pomiatać, bo tak trzeba, bo rodzina, bo ktoś musi być dorosły.
Ale tego wieczoru przestałem być tą osobą. To był dopiero początek. A to, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić. Zostań, bo napięcie dopiero rośnie. Gdy człowiek zaczyna się budzić z letargu, pierwsze co czuje, to niewolność. Czuje upokorzenie, że tak długo spał. Po tamtym wieczorze, kiedy usłyszałem od własnego męża, że jestem kontrolującym typem, który lubi mieć władzę, wszystko zaczęło we mnie pulsować. Nie jak rana, jak zapalnik. A ja już dłużej nie miałem zamiaru udawać, że to normalne, że to jest w porządku, że to jest miłość. Następnego dnia wstałem wcześniej niż zwykle. Nie zrobiłem kawy. Nie przyniosłem gazetki. Nie zawołałem psa, żeby Kamil nie musiał się fatygować. Usiadłem przy stole z notesem i zacząłem liczyć. Dokładnie, chłodno, cent po centymetrze. 4 miesiące rachunków za jego ojca. 7 przelewów na nagłe wydatki Kamila. Wydatki na dom, na psa, na jedzenie, na jego hobby. Wish koadkrylum? Od pół roku jego praca nad sobą kosztowała mnie ponad 13 tysięcy złotych. I nie mówię o luksusach. Mówił golisz faktach. Bo przecież buduje markę osobistą. A ja jestem tym frajerem, który to sponsoruje. Ale to jeszcze nic. Tego dnia pojechałem do banku. Miałem jedno pytanie. Kto jest właścicielem konta, z którego płacone są rachunki za opiekę medyczną jego ojca? Miła pani spojrzała na mnie, jakby widziała ducha. Tylko pan, powiedziała. A jego syn? Zapytałem. Nigdy nie był wpisany jako współwłaściciel, ani nawet jako osoba upoważniona. Zamknąłem oczy. Świat mi się nie zawalił. On mi się po prostu otworzył. Wróciłem do domu, nie komentując niczego. Kamil, jak zwykle, siedział przy laptopie. Ubrany w sportowy dres, jakby planował przebiec maraton życia, w rzeczywistości przeglądał jakiś coachingowy filmik o tym, jak przyciągać sukces. Nie odezwałem się. Nie musiałem. Bo wieczorem, podczas obiadu, to on zaczął. Ojciec prosił, żebyś mu załatwił prywatną wizytę u specjalisty. Wiesz, ta rzecz z sercem znowu się odzywa. Możesz mu to ogarnąć. Spojrzałem na niego jak na kogoś, kto właśnie poprosił mnie, żebym mu podtrzymał parasol, podczas gdy on będzie lał mi na głowę wiadro wody. Nie mogę, odpowiedziałem spokojnie. Mam dziś spotkanie z księgową. Muszę to wszystko uporządkować. Kołoprzadkołak. Kamil się zmarszczył. Masz przecież tylko dwie firmy. Tylko. I właśnie wtedy to się stało.
Spojrzał na mnie i wywrócił oczami. Naprawdę czasem mam wrażenie, że ty sobie sam problemy wymyślasz. Może jesteś przemęczony. Albo po prostu, no nie wiem, przepracowanym nikim. Zamarło we mnie wszystko. Ale tym razem nie uciekłem. Nie wyszedłem. Nie milczałem. Tym razem się uśmiechnąłem. Nie ironicznie. Nie zgryźliwie. Z takim spokojem, że sam się zdziwiłem. Wiesz, może i jestem nikim, ale ten nikt płaci za twojego ojca, za twoje jedzenie i za te wszystkie szkolenia, które nie przyniosły ci nic poza wyższym poziomem arogancji. Wtedy pierwszy raz widziałem go zaskoczonego. Nie miał gotowej riposty. Nie rzucił żadnej drwiny. Zrobiło się cicho. Pracuj sycio. I w tej ciszy postanowiłem przestać grać w jego grę. Nazajutrz zadzwoniłem do opiekunki jego ojca. Pani Ewo, proszę uprzedzić pana Henryka, że od przyszłego miesiąca rachunki za jego opiekę będzie musiał pokrywać jego syn. Ja niestety muszę się wycofać z finansowania. Ale przecież pan zawsze płacił. Zawahała się. Właśnie. I to był błąd. Po południu zorganizowałem wszystko, zebrałem faktury, uporządkowałem dane, zadzwoniłem do biura księgowej. I wtedy Kamil znalazł mój notatnik na stole. Kotu? Spytał z udawaną obojętnością. To, co powinieneś sam ogarniać od dawna, rzuciłem. Finanse. Uśmiechnął się nerwowo. Czyli co? Będziesz mnie teraz rozliczał? Nie, odpowiedziałem. Po prostu przestaję za ciebie płacić. Wieczorem, gdy wyszedłem na chwilę do sklepu, dostałem wiadomość. Od jego ojca. Nie wiem, co się dzieje między wami, ale nie chcę być problemem. Nie wiedziałem, że to ty za wszystko płaciłeś. Myślałem, że Kamil. Zatrzymałem się na środku chodnika. I wtedy poczułem coś, czego dawno nie czułem. Szacunek do samego siebie. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się zaczyna. Nie odchodź, bo dopiero teraz bohater pokaże, ile jest wart. To był wieczór, którego nie zapomnę do końca życia. Nie dlatego, że wydarzyło się coś spektakularnego, ale dlatego, że wreszcie zobaczyłem prawdę bez filtra. Siedzieliśmy w kuchni. Ja, spokojny, jak nigdy wcześniej. Kamil, niespokojny, jakby przeczuwał, że grunt pod jego nogami się właśnie osuwa. I słusznie, bo ten grunt ja sam mu zbudowałem. Z cierpliwości, pieniędzy i złudzeń. A teraz cegła po cegle rozbierałem tę konstrukcję. Mój ojciec dzwonił, powiedział. Powiedział, że od przyszłego miesiąca musi sam opłacić opiekę. Że nie chcesz już pomagać. Nie, nie chcę.
Po prostu nie mogę być sponsorem cudzego braku odpowiedzialności, odpowiedziałem bez mrugnięcia okiem. On jest starszym człowiekiem. Korm. Wiem. Dlatego tak długo to ciągnąłem. Ale nie jestem bankiem. I nie jestem kimś, kogo można bezkarnie wyzywać i wykorzystywać tylko dlatego, że jest silniejszy. Zresztą, tu spojrzałem mu prosto w oczy, kiedy ostatnio ty w ogóle zrobiłeś coś dla niego? Nie mówię o telefonie. Mówię o realnej pomocy. O byciu synem. Zamilkł. Pierwszy raz nie miał gotowej odpowiedzi. Zamiast tego rzucił. Ty robisz z siebie ofiarę. Zaśmiałem się. Serious. Autentycznie się zaśmiałem. Ofiarę? Nie, Kamil. Wiesz, kto tu był ofiarą? Ja. Tylko że z tą różnicą, że ja się z tego wyleczyłem. Po raz pierwszy zobaczyłem, jak w jego oczach pojawia się strach. Nie przerażenie. Raczej to uczucie, kiedy człowiek traci kontrolę nad sytuacją, którą uważał za pewnik. A jego pewnikiem byłem ja. Moja lojalność. Moje konto bankowe. Moje wszystko będzie dobrze. Nie tym razem. Następnego dnia poszedłem do biura rachunkowego. Spotkałem się z księgową, z którą współpracowałem od lat. Chcę rozdzielić finanse, powiedziałem. Do ostatniego grosza. Wszystko, co było wspólne, rozdzielić. Nie zapytała dlaczego. Znała mnie wystarczająco długo, żeby wiedzieć, że nie rzucam słów na wiatr. Po południu przekazała mi dokumenty. Czysty podział. Żadnych ukrytych transferów. Wszystko legalnie. Bezpiecznie. Przejrzyście. Wróciłem do domu z teczką. Położyłem ją na stole. Tylko? Spytał Kamil, próbując brzmieć nonszalancko. Rozwód. Nie, odpowiedziałem. Odpowiedzialność. Ale jeśli chcesz, możemy zacząć od końca. Zamilkł. Wziął teczkę. Zaczął przeglądać dokumenty. I wtedy, ku mojemu zaskoczeniu, wybuchł śmiechem. Ty naprawdę to zrobiłeś? Poważnie. Przecież to niepoważne. Niepoważne, powtórzyłem, to było udawać, że jestem szczęśliwy, żyjąc z kimś, kto traktuje mnie jak darmowe źródło zasobów. Wyszedł. Bez słowa. Tylko trzasnął drzwiami. Tego samego wieczoru zadzwonił do mnie jego ojciec. Słuchaj, zaczął niepewnie, czy to prawda, że to ty wszystko opłacałeś? Tak, powiedziałem. Cisza. Nigdy mi nie powiedział. Zawsze mówił, że sam to ogarnia, że pracuje zdalnie, że to jego firma.
Zaśmiałem się. Trochę z żalu, trochę z ulgi. Nie, panie Henryku. To była moja firma, a on po prostu był klientem. Tamtej nocy spałem lepiej niż przez ostatni rok. Bez lęku, bez złości, ale też bez sentymentu. Bo kiedy rano wstałem, a Kamila nie było, nie poczułem ulgi, ani tęsknoty. Poczułem spokój. Ten, który przychodzi, gdy w końcu przestajesz być głupi wobec ludzi, którzy na to liczą. Ale zanim powiesz, to już koniec, powiem jedno. To dopiero początek mojej wersji tej historii. Zostań, bo zakończenie tej historii nie jest tym, czego się spodziewasz. Minął tydzień, odkąd Kamil wyszedł i nie wrócił. Cisza w mieszkaniu była nienaturalna. Ale nie dlatego, że brakowało mi jego głosu. Brakowało mi potwierdzenia, że zrobiłem dobrze. Bo nawet jeśli wszystko we mnie mówiło, to była słuszna decyzja, głowa nie daje tak łatwo za wygraną. I wtedy przyszedł SMS. Spotkajmy się. Musimy porozmawiać. Bez podpisu. Ale nie musiałem zgadywać. Odpisałem krótko. Kiedy i gdzie. Spotkaliśmy się w kawiarni niedaleko jego dawnej uczelni. Symbolicznie? Może. Dla mnie to był po prostu punkt neutralny. Bez historii. Bez wspomnień. Przyszedł wcześniej. Siedział spięty, jakby czekał na rozmowę kwalifikacyjną. Nie spojrzał mi w oczy od razu. Dziękuję, że przyszedłeś, rzucił w końcu. Nie odpowiedziałem. Czekałem, aż powie coś, co nie będzie kolejnym odwracaniem kota ogonem. Wiem, że zawiodłem. Przerwał. I nie przyszedłem tutaj się tłumaczyć. Tylko przeprosić. Brzmiało to zbyt gładko. Zbyt czysto. Jakby ćwiczył to pod prysznicem. Ale słuchałem. Nie sądziłem, że kiedyś powiesz dość. Myślałem, nie wiem, że zawsze będziesz. Że nie odejdziesz, nie odetniesz. Bo jesteś z tych, którzy walczą do końca. I walczyłem, przerwałem mu spokojnie. Tylko że ja walczyłem o nas, a ty o swoje wygody. Wbił wzrok w stół. Pamiętasz, co powiedziałeś przy twoim ojcu? Że jestem nikim. Pamiętam. Szepnął. Wiesz, co jest ciekawe? Ten nikt zrobił więcej dla twojej rodziny, niż ty zrobiłeś przez ostatnie 2 lata. I nie chodzi o pieniądze. Chodzi o obecność. O to, kto był, gdy trzeba było działać. Wziął głęboki oddech.
Chciałem zacząć wszystko od nowa. Przemyślałem dużo. Szukałem pracy. Mam rozmowę jutro. I jeśli pozwolisz, jeśli dasz mi szansę. W tym momencie przerwałem. Stop. Podniósł wzrok. W końcu. W jego oczach niepewność. Ale nie taka, która szuka przebaczenia. Taka, która boi się konsekwencji. To nie jest film, Kamil. Nie klikniesz rewind i nie cofniemy sceny. To nie jest naprawię to i wszyscy biją brawo. Tutaj były realne koszty, realne straty i realne decyzje. Zapanowała cisza. Nie przyszedłem po szansę. Przyszedłem, żeby zamknąć temat, powiedziałem w końcu. Potrzebowałem uślizek. Ale nie po to, żeby wrócić. Tylko po to, żeby mieć pewność, że to była dobra decyzja. Jego twarz zbladła. Czyli to koniec. Wzruszyłem ramionami. To nigdy nie było partnerstwo. To był układ. Nierówny, wygodny tylko dla jednej strony. A ja skończyłem być tą stroną, która płaci i przeprasza za wszystko. Wyszedłem. Nie czekałem, aż coś powie. Nie oglądałem się za siebie, bo po raz pierwszy od dawna nie miałem wątpliwości. Kilka dni później odebrałem list polecony. Wniosek o podział majątku. Kamil Proboma gra ostatnia karta. Ale tym razem byłem gotów. Miałem wszystkie dokumenty, potwierdzenia przelewów, faktury. Każdy grosz, który zainwestowałem, miałem zapisany. I co najważniejsze, wszystko było na mnie. On nigdy nie wnosił. Nigdy nie uczestniczył. Tylko korzystał. Rozprawa trwała 27 minut. Sędzia spojrzała na jego żądania i uniosła brwi. Panie Kamilu, czy jest pan w stanie przedstawić jakiekolwiek dowody współfinansowania tej nieruchomości? No, nie. Ale byliśmy razem. Tworzyliśmy związek. Uznanie emocjonalne nie stanowi podstawy do roszczeń majątkowych, powiedziała chłodno. I wtedy zrozumiał, że nie tylko stracił dostęp do mojego konta, ale też prawo do mojego życia. Kilka miesięcy później zadzwonił do mnie jego ojciec. Chciałem tylko powiedzieć, że żałuję, jak się to potoczyło. I dziękuję za wszystko, co zrobiłeś. Niewielu ludzi zrobiłoby to, co ty. Nie robiłem tego dla wdzięczności, odpowiedziałem. Robiłem, bo czułem, że to słuszne. I właśnie dlatego jesteś wartościowym człowiekiem. Nawet jeśli niektórzy cię nie docenili. Uśmiechnąłem się, bo w końcu usłyszałem coś, co miało znaczenie. Nie od Kamila, nie od sądu, od kogoś, komu naprawdę pomogłem.
I dziś nie jestem już nikim. Jestem człowiekiem, który zna swoją wartość i nigdy więcej nie pozwoli, by ktoś mu ją odebrał. Moralna puenta tej historii nie polega na tym, że zemsta przynosi ulgę. Tylko na tym, że wiedza o własnej sile jest wystarczającą nagrodą. A czasem najlepszym ciosem jest odejście z podniesioną głową i pozwolenie, by ktoś sam się potknął o to, co ignorował przez lata.